No on to jakiś golem oczywiście ich pilnuje. Ty też się boisz tego jednorożca? <laughs> A faktycznie jest to jednorożec. Ej, oni nie kłamali. Patrz, jak się schował, boi się, tylko go zobaczył i od razu się chowa. Jest to niewidzialny labirynt. E, dobra, obudziłem się. Przyszedł do mnie dosłownie przed chwilą wieśniak i powiedział mi, że przyszedł jakiś jednorożec. Nie wiem, że spotkali jakiegoś jednorożca i kazał mi wstać, a ja ogarnął sprawę. Ja nie mam żadnej broni, ale z tego, co mi się wydaje, to jednorożec nie powinien być raczej jakiś e, taki mega groźny, prawda? No bo to jest zwykły konik, tylko że trochę taki, wydaje mi się, że trochę milszy. E, I w ogóle tutaj jest jakiś alchemik, można powiedzieć. Co ty, co ty masz tutaj do sprzedania? W sumie, no nic ciekawego, więc ja pójdę, pójdę na poszukiwania tego jednorożca. W sumie, no aż dziwne, że oni się tak boją jednorożca, a po drugie, po co miał tak naprawdę przyjść tutaj do tej naszej wioski? E, jaka w ogóle fajna jaskinia, fajnie to by było nawet zbudować własny domek. No to by było bardzo ciekawe. E, bardzo mi się ogólnie podoba ta wioska. Ja często nocuję po prostu w wioskach właśnie wieśniaków, bo straszliwie mi się podobają i to jest po prostu pięknie. To, to jest, to jest tak ładna miejscówka, nawet tam u góry mają domki. Ale kozacko. Oczywiście przed obejrzeniem tego odcinka pamiętaj, aby zostawić subskrypcję na tym kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, no i też łapeczkę w górę, bo jak będzie dużo łapek w górę, to niedługo zrobimy może jakiś maraton. Mam też swój drugi kanał, na którym nagrywam challenge, pranki, takie inne filmy, głównie z kamerką. Tam nie ma w ogóle gier na tym kanale. Jeżeli coś takiego Cię interesuje, to masz teraz w karcie link albo w opisie, więc możesz tam oczywiście zajrzeć i też zostawić subskrypcję. Ale jeżeli tylko coś takiego lubisz oglądać. No on to jakiś golem oczywiście ich pilnuje. Mm, <laughs> żebym ich tutaj nie zaatakował, ale nie mam zamiaru ich zaatakować, prawda? To jest jakaś owca. W ogóle fajnie wygląda ta wioska, fajnie sobie tutaj poradzili. Jest jakiś wiośnie, jest jakiś wieśniak, który zajmuje się tutaj świnkami i krowami. Siema, mordo. He, co ty tak machasz tą głową? Ej, ej, ej. Dobra, ty chyba nie chcesz mi nic sprzedać. E, tutaj jakiś siedzi, to jest jakiś kowal? Może to jest jakiś, no nie wiem, jak można go nazwać, może on chodzi zawsze na wyprawy, bo tam jest jakiś łuk. Dobra, wejdźmy do niego, zobaczmy, co on tutaj robi. E, ty też się boisz tego jednorożca? Ja w ogóle wątpię, żeby to był jakiś jednorożec, bo coś mi tutaj nie pasuje w tej historii, e, ale... <laughs> A, faktycznie jest to jednorożec. Ej, oni nie kłamali. Patrz, jak się schował, boi się, tylko go zobaczył i od razu się chowa. Przyszedł jakiś jednorożec, ale on nie ma żadnego rogu na górze. Przecież z tego, co ja wiem, to właśnie powinien mieć jakiś taki róg tutaj, prawda? Mega dziwna sprawa. W ogóle każdy wieśniak uciekł stąd, każdy domek jest tutaj pusty. No nie wiem, czemu oni uciekli. Jest bardzo dziwna sprawa, już tam idę zobaczyć, o co z nim chodzi. Ale... No dobra, o, wyszedł? Wyszedł? One, oni uciekają od tego jednorożca. Strasznie dziwna sprawa. Dobra, w tym domku też nikogo nie ma. Jeszcze zobaczę w tym domku, czy ktoś będzie i dopiero podejdę do, do niego sprawdzić, co tam się dzieje. Hmm.
Tutaj też nikogo nie ma? Nikogo nie ma. A tamci, o, przyszedł tutaj, a tamci siedzą tam, w tych swoich domkach na górze. Dobra, więc podejdę to, tutaj troszeczkę bliżej, można tak powiedzieć. I hmm, w sumie nie wygląda na jakiegoś groźnego, prawda? Jest raczej spokojny, stoi sobie, obok niego rośnie jakieś e, drzewko. Jest, jest w sumie spoko, bo te jego włosy e, są takie różowo-niebieskie. No, mega dziwna sprawa. Fajnie to w ogóle wygląda e, i pewnie na niego można też wejść. Można wejść do środka i pewnie będzie mnie czekała zaraz kolejna nowa przygoda. I wydaje mi się, że najłatwiej będzie e, wejść na niego, bo tam pewnie gdzieś jest taki otwór, przez który sobie wejdę. Na przykład, nie wiem, na jego plecach albo na jego głowie, tylko najpierw się muszę jakoś tam dostać. E, I zrobię sobie takie mini rusztowanie z drewna, tak po prostu, zrobię sobie mini rusztowanie z drewna, więc na pewno muszę troszeczkę sobie tutaj wydobyć, wydobyć go. E, zapomniałem wziąć od wieśniaków, można powiedzieć, że siekiery. No ale łapką też sobie poradzę jakoś. Dobra, cztery powinny mi starczyć raczej te klocki, bo sobie, z tego sobie zrobię crafting i oczywiście, i oczywiście jako jakieś tam schodki czy coś. E, dobra, crafting szybko craftujemy e, i schodki raz i pewnie mi starczy jeszcze tak, na osiem schodków, więc jest bardzo fajnie. Tylko jakby to tutaj zbudować? Hmm, żeby zrobić to wejście, to przydałoby się też troszeczkę ziemi. Tak mi się wydaje, że sześć, może siedem mi wystarczy i wtedy już na pewno będę mógł tam wskoczyć. Dobra, mamy sześć i, i mamy siedem, super, jest już mega fajnie. E, I teraz, teraz chyba tutaj zaczniemy się już, już budować do góry. Cyk, cyk, cyk. Hmm, dobra, może zejdę tak. Nie wiem, no na pewno musi być jakaś przygoda, musi być jakaś fajna przygoda, bo ja, ja się już znam na Minecrafcie zawsze. Jak znajdę jakieś dziwne, duże zwierzę, to jest jakaś e, ciekawa przygoda. No trochę dziwnie to postawiłem, ale nie przejmujmy się tym, po prostu muszę tu wejść. Jak tam wejść do góry? No, on się chyba nie obrazi, jak tutaj postawię sobie jeszcze właśnie te schodki. Mm, I tutaj nic nie ma raczej. Wydaje mi się, że trzeba wejść tam po prostu na głowę. Tutaj też nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nic nie ma, dobra. Więc ja sobie to odkładam, bo to jest mi na razie niepotrzebne. I muszę się jakoś drapać. To jest chyba taki, można powiedzieć, że mini parkour. Eee, tutaj muszę raczej skoczyć. Hop, dobra, udało się. Tutaj? Nie, tutaj, dobra. Mamy to. Wejdę i jeszcze wyżej, jestem na jego głowie. Jest jakieś wejście, mamy to wejście, jest mega, mega, mega super. Eee, tylko pamiętajcie, że zanim tutaj wejdę, zostawcie subskrypcję na tym kanale oraz łapeczkę w górę, bo to jest mega ważne, mega, mega, mega ważne. Oraz jeżeli lubicie jakieś takie challenge, pranki albo takie filmy typowo z kamerką, Zwariowane rozrywkowe filmy, to teraz w karcie wam się wyświetla mój drugi kanał, na którym nie ma gier, tylko są właśnie takie filmy. I ogólnie ta wioska wieśniaków mega kozacko stąd wygląda, naprawdę. Tam bym też mógł sobie zamieszkać. Może pożyczę od nich któryś domek i na jakiś czas sobie tam zamieszkam, ale teraz jest moment, moment, ten moment właśnie, w którym muszę wejść tutaj i zobaczyć, jaka historia mnie teraz czeka. Ale tu powinien być ten róg, faktycznie go tutaj brakuje. Em, nie wiem, co się z nim stało, ale tu <laughs> powinien być jakiś róg na sto procent. Dobra, wchodzę tam do środka. Wow, są jakieś liany, mega klimatycznie tu jest, e, ale patrzcie, tu jest jego tak jakby buźka i, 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 i mogę stąd zobaczyć tak jakby wioskę znowu. <laughs> Jego zęby. W sumie spoko, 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 spoko. E, I teraz zejdę tam niżej. Jest jakaś, jest jakaś już tam, widzę tabliczka z jakimś napisem, więc idę to od razu czytać. I co mamy tutaj napisane? Znajdź cztery skrzynki. Dobra, to jest raz, dwa, trzy, cztery skrzynki. Dobra, mamy cztery skrzynki, ale z tego co tu widzę, to to będzie jakiś chyba labirynt dziwny. Tak, bo tu widzę niewidzialne bloki. Jest to niewidzialny labirynt. Mm, dobra, czyli cały czas chyba muszę iść tędy, gdzie tu tak naprawdę się zmieszczę, bo tak jak widzicie, no ja tu idę do przodu, a, a nie mogę iść, bo, bo... Oho, dobra. Y, tutaj idę dobrze. Ja chcę tą skrzynkę. No nie da się jej zebrać, bo, bo muszę iść do, do przodu cały czas. Tak jak mnie prowadzą ogólnie te korytarze labiryntu. E, dobra, jestem, jestem przy tej skrzynce. Pierwsza skrzynka. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś pułapka, tylko że jak to otworzę, to będzie wszystko git. Dobra, mam jakiś przycisk. Nie wiem po co, ale tam są jakieś tabliczki, więc zaraz się pewnie jeszcze dowiemy. E, wydaje mi się, że... O, dobra. Wow, ej, to nie było takie trudne dojść do kolejnej skrzynki, więc biorę kolejny przycisk, jest już super i teraz trzeba pójść do jeszcze kolejnej, do tej na przykład. Ej, to jest trudne. O, doszedłem do niej, wow, to naprawdę jest bardzo łatwe. Trzeci przycisk i zakładam, że tutaj będzie kolejny przycisk, ale tu już się chyba iść nie da. Tu już chyba wszystkie w ogóle drogi tak jakby odwiedziłem, więc teraz lecimy tam, bo tam widziałem, że było jeszcze jedno przejście. E, dobra, wyszedłem, jestem, jestem, wyszedłem. E, dobra, to są te tabliczki. E, o, tu jest kolejne to przejście. Dobra, to już będzie łatwe. Ej, dobra, może nie, nie jest aż takie łatwe. Ej, gdzie tu się idzie? Tędy, tędy, okej. Jestem, jestem, ostatnia, ostatni przycisk. Dobra, cztery kolory różnych przycisków. Mega dziwna sprawa. E, dobra, tutaj mamy coś jeszcze. O, dobra, jak, jak teraz stąd wyjść? E, od, od lewej strony czytamy. E, części rogu jednorożca są na górze, w wodzie, o to jeszcze, <laughs> Powietrzu i jaskini. Powodzenia. Czyli co ja mam to znaleźć? Czyli jeszcze raz, gdzie one są? Na górze. To na górę musimy jakoś wejść. W wodzie, czyli gdzieś pod wodą, to będzie też pewnie trudne. W powietrzu. No trochę dziwna taka sprawa. I, i jaskini, dobra. Czyli też w jaskini będą. No to ja wychodzę stąd i musimy znaleźć tak jakby te, te cztery, cztery miejsca, tak? I pewnie te przyciski będą tam pasowały. E, dobra, tu jest jakaś góra. E, tam jest jakieś coś w powietrzu. Dobra, to już widzę pierwszą rzecz tak naprawdę. Tu jest woda wszędzie. Mm, zaraz sobie skraftuję jakąś łódkę e, i będziemy tego oczywiście szukali. Dobra, zejdę sobie tutaj bezpiecznie. Fajnie, że zrobiłem sobie takie schodki. Te się nie udały, ale, ale to nieważne. Najpierw idę e, do powietrza. W sumie jak to było w powietrzu, no to najpierw pójdźmy tam tak naprawdę, no bo to pierwsze znalazłem tak naprawdę. Nie było trudne do znalezienia. E, dobra, jak to w ogóle lewituje? Wejdźmy szybko na górę. E, I tutaj jest kolor, e, taki można powiedzieć, że brązowawy. I to chyba ten przycisk będzie tutaj pasował. Dobra. Skrzynka, dobra. Mamy. Czy to jest, czy to jest część tak jakby e, rogu? Chyba tak, dobra. Lećmy dalej. E, kolejna rzecz to miała być na górze. Dobra, więc lecimy teraz szybko tutaj na górę. E, chociaż też woda by była bardzo ciekawa. Gdzie to będzie pod wodą? Totalnie nie mam pojęcia. Gdzie ja znajdę ten przycisk? Przycisk już mam. Gdzie ja znajdę tak jakby tą skrzynkę pod wodą? E, o, mamy coś, mamy coś, dobra, super. Teraz jak się tam tylko dostać? Przepraszam cię, owco. E, nie przeszkadza mi tutaj, jak ja idę. Dobra, tędy, tędy, tędy. O, ale słońce świeci, mega super pogoda jest. Dobra, wchodzę do góry i tu jaki jest kolor? Kolor jest taki brązowawy, czyli będzie chyba ten przycisk pasował. Jest w środku, jest, jest w środku skrzynka. Mamy to. Jest super, czyli mamy już dwie części z czterech. Dobra, zejdę szybko na dół. E, I czy ja przypadkowo nie widziałem tutaj dosłownie pode mną jaskini? To jest takie pytanie. O, mi się wydaje, że jak tutaj szedłem, to jakaś tu jaskinia e, była pode mną. Dobra, szybciutko. Czy tu jest gdzieś pode mną jaskinia? Jest pode mną jaskinia, mamy to. Tu jest jaskinia i tu jest jaskinia. <gasps> Znalazłem, jest, kolejne drzwi, kolejne drzwi, czyli jest mega, mega kozacko. E, tu jest ten ciemny przycisk, więc cyk, szybko, szybko i kolejna niebieska wełna. Kozacko, kozacko to wygląda. Dobra, ja sobie tak poukładam. E, I teraz została mi, został mi ten jasny przycisk. I z tego co pamiętam, to ostatnie miejsce, jakie muszę odwodzić, odwiedzić tak naprawdę, to jest woda. E, a żeby jakoś tam fajnie się po wodzie poruszać, to potrzebuję sobie na szybkości zrobić łódkę. No, łódkę. Tylko czy ja pamiętam, jak się kraftowało łódkę? Troszeczkę potrzebuję na pewno drewna, żeby zrobić deski i zrobić łódkę tak naprawdę. Dobra, mamy już łódeczkę, super, udało się. I teraz idę do tej wody, bo przecież bez łódki to trudno było tak pływać. Na pewno zbyt dużo czasu mi to zajęło i gdzieś to jest pod wodą. Dobra, więc ja tutaj sobie siadam i można powiedzieć, że teraz sobie będę szukał.
Tam raczej nie przepłynę, ponieważ jest tu jakiś, można powiedzieć, no nie wiem, mostek, coś w tym stylu. E, ale gdzieś to muszę tutaj znaleźć. E, pod wodą, pod wodą. Gdzie to może być pod wodą? Jakaś kałamarnica. Ej, ty nie rozwalaj mi mojej łódki, co? To było... Znalazłem to. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. To dobra. E, dobra, jakoś muszę wysiąść i zeskakuję do wody. Dobra. E, tutaj są jakieś niewidzialne bloki, więc muszę zejść tutaj na dół. Dobra, dobra, spływaj, bo ja zaraz nie dostanę. Będę tracił życie. Uff. Jestem, jestem już pod wodą. Naciskam tutaj ten przycisk i otwieram skrzynkę. Mamy ostatni, ostatnią część tak jakby tego rogu. I teraz trzeba jakoś stąd wypłynąć. To jest niezbyt takie łatwe, prawda? No bo to jest jednak woda. Szybko, szybko, szybko. Wsiadam do mojej łódki i płyniemy teraz naprawić mu ten róg. Wydaje mi się, że to nie będzie aż takie e, trudne, żeby to ogarnąć. Dobra, wydaje mi się, że idealne miejsce na róg jest tutaj. Musi być tak trochę pochylone do przodu, więc zrobimy tak. Tak. Dobra i proszę bardzo, ostatnia część i cyk, jest już skończony. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało ogólnie tam z dołu, więc ja tam szybko lecę i wow, <laughs> trochę straciłem H P, ale jestem mega ciekawy, jak to tam będzie wyglądało. Dobra, no co mogę powiedzieć, wygląda to naprawdę mega, mega kozacko, bo w końcu go naprawiliśmy, więc kolejna misja została wykonana. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, aby mnie zasubskrybować i obejrzeć jakieś poprzednie albo jakieś tam po prostu inne filmy na moim kanale, więc do zobaczenia, pa, no i cześć.